Spółdzielnia Socjalna Sąsiedzi z Ostrołęki zajmuje się pomocą i wsparciem osób starszych, niepełnosprawnych i samotnych. To do nich kierowane są usługi opiekuńcze, pomoc w pracach domowych czy zakupach.
W momencie, kiedy powstawała spółdzielnia, to było naszym marzeniem, żeby Ostrołęka stała się jednym z najbardziej znanych miast w kraju, które opiekują się seniorami w sposób profesjonalny.
Spółdzielnia nawiązała także współpracę z firmą produkującą opaski telemedyczne. Członkowie spółdzielni zajmują się sprzedażą i wypożyczaniem opasek. To urządzenia, które w razie potrzeby mogą wysłać sygnał SOS do wskazanych wcześniej osób. Spółdzielnia planuje także otwarcie centrum alarmowego, które również otrzyma sygnał w przypadku niebezpieczeństwa.
Ja tutaj dysponuję taką opaską z uwagi na to, że jestem człowiekiem, który ma 76 lat. Może mi się coś przydarzyć, jeszcze nie wiem kiedy. Każdemu zresztą z nas może coś takiego przydarzyć się. W związku z tym pozwoliłem sobie, prócz tego, że spółdzielnia dysponuje tymi opaskami, samemu też kupić taką opaskę po to, żeby mieć na własne potrzeby. To jest SOS.
Wysyłanie wiadomości SOS.
Halo, Jerzy? Wszystko w porządku? Co, nic się nie stało? Aha, wszystko dobrze. Tylko przez przypadek nacisnąłeś. Dobra, dobra, dzięki, na razie.
Przynajmniej jest kontakt z osobami, które opiekują się osobami samotnymi, nieradzącymi sobie seniorami, czy też niesprawnymi.
Dodatkowo w Ostrołęce Spółdzielnia Socjalna Sąsiedzi stworzyła sieć ambasadorów na poszczególnych osiedlach miasta.
Idea spółdzielni Sąsiedzi była taka, żeby na każdym z osiedli w Ostrołęce, a jest ich 17, utworzyć ambasadora Spółdzielni Socjalnej Sąsiedzi po to, że człowiek mieszka tam 30, 40 lat, zna przecież tych sąsiadów i wie, komu potrzeba, dla kogo byłaby sensowna, powiedzmy, taka opaska ratująca życie, bo jest samotny człowiek, bo ma, powiedzmy, kogoś tam za granicą nawet, czy tutaj dobrze zarabia, czy mieszka 5 bloków dalej, ale za czym dojedzie do ojca może być kłopot, bo wystarczy, że jeden sygnał SOS ratujący życie pozwoli, że w międzyczasie pogotowie przyjedzie, że będzie szansa przyjazdu lekarza rodzinnego. W każdym razie udzielenie opieki bezpośrednio w miejscu, w którym stała się taka rzecz, że trzeba było SOS wcisnąć, albo też nastąpił upadek.